Zakazano produkcji wojskowych samochodów.
Wow.
W ciągu zaledwie 3 lat niemiecki
Piątek, 25 kwietnia 1986 roku.
do olbrzymiego Panzer VI Tiger, uważanego za najpotężniejszy czołg tej wojny.
Znowu my, The Marcinos oraz gra o polskich czołgach.
Te po ewolucji od Panzer I do Tiger mogłyby zawstydzić królestwo zwierząt.
Generale, zgłoś się do odcinka i powiedz, czemu takim gównem jedziesz, powiedz mi w tej bitwie.
Sturmpanzerwagen A7V.
A moje drugie pytanie, czemu takim chujstwem jedziesz w tej bitwie?
Pierwszy niemiecki czołg, który wziął udział w walce. Ten egzemplarz został unieszkodliwiony przez Brytyjczyków w
Tankietką.
Mówisz?
1918 roku. Wozy tego typu pojawiły się zbyt późno, aby wywrzeć wpływ na wynik
Najmniejszy niż
A tam w ogóle masz w nim ile osób?
I wojny światowej, ale zdobyte dzięki nim doświadczenia
Dwie osoby.
Jedna?
nie zostały w Niemczech zapomniane.
Dwie.
Dwie?
Jako pierwszy po dłuższej przerwie powstał Panzer I,
Jedna wali, a druga
Przecież jest, kurde, mniejszy od mikry.
lekko słabo opancerzony pojazd przeznaczony przede wszystkim do szkolenia nowej kadry pancerniaków.
Ten czołg. Co się śmiejesz?
Jego uzbrojenie składało się z dwóch karabinów maszynowych, a załoga liczyła dwie osoby.
<laughs> Taki kurde karzeł, ej, to jest czołg.
tankietka malutka.
Tak.
Polecam.
Nieco większe wrażenie robił prototyp Panzer II.
Tankietka. Marcin Tankietkowy, powiedz mi.
Był to lekki czołg wsparcia i rozpoznawczy.
I tym razem, kochani, w tym odcinku będą walki o miasto Grójec w województwie mazowieckim.
Standard armii bojowej wiele górował nad Panzerem, ale przynajmniej w jego wieży umieścił działko kalibru 20 mm. Po dojściu Hitlera do władzy okazało się, że te dwa czołgi muszą pełnić rolę
Tak, generale?
Ej, no kurwa, zaraz spadnę do rzeki.
podstawowych wozów bojowych w nowo formowanych dywizjach pancernych. Wojna bowiem miała zacząć się o wiele wcześniej niż to planowali niemieccy generałowie.
No co to z tego spadniesz do wody? Dobra, jedziemy. Tu ładnie jeszcze.
Hitler był porywczym człowiekiem. Nie chciał słuchać przedstawicieli sztabu generalnego utrzymujących, że do prowadzenia nowoczesnej wojny potrzebne będą czołgi średnie i ciężkie, które wówczas znajdowały się jeszcze w fazie rozwoju i nie mogły trafić w znacznej liczbie do jednostek przed rokiem 1940.
Tu pięknie. No słuchaj mnie teraz. O! A dobra.
Bez nich prowadzenie długotrwałej wojny nie było możliwe.
Oj, byś ja.
Ale Hitler wcale nie chciał długotrwałej wojny. Uznał, że nie wolno dopuścić do tego, aby Niemcy zostały ponownie powalone na kolana długą walką o wyczerpanie. Koszmar wojny pozycyjnej miał odejść w przeszłość. Przyszłe kampanie musiały być szybkie i zdecydowane.
Ariete, powiedz, nie czołg.
W roku 1939 zrozumiano, że istniejące czołgi nie mogą z równym powodzeniem wypełniać dwóch typów zadań taktycznych.
Ariete.
Pierwsze z nich polegało na walce z czołgami przeciwnika.
Ten generale, walcz. Wypierdol.
Pancerze projektowano tak, aby chroniły przed odłamkami i podmuchem eksplozji pocisków burzących.
Się zgapiłem teraz. Się zgapiłem.
Granaty artylerii polowej nie były więc skutecznym środkiem przeciwpancernym. Czołg mógł być natomiast zniszczony szybkim pociskiem, który przebija pancerz i zabija załogę.
Kurde!
W dystansie wojny nie chronił nawet przed pociskami z dział o stosunkowo małym kalibrze, np. z armaty kalibru 50 mm stanowiącej uzbrojenie Panzer III.
No kurde, zginąłem.
Jednak broń przeciwpancerna była mniej skuteczna przy zwalczaniu celów innych niż czołgi. W starciu z piechotą, zwłaszcza ukrytą w budynkach i z działami przeciwnika, czołgi musiały używać pocisków odłamkowo-burzących.
I generał też zginął, generał Martinos.
Odłamki eliminowały siłę żywą piechurów i obsługi dział. Prędkość i energia kinetyczna pocisków odgrywały tu mniejszą rolę. Liczył się natomiast ich kaliber. Ten film pozwala ocenić, jak wolno leciał pocisk burzący. Oglądając go w zwolnionym tempie, możemy prześledzić tor lotu pocisku wystrzelonego z niemieckiego działa samobieżnego, ale siła eksplozji granatu robi wrażenie.
Uuu. Ach!
Samodzielna taktycznie jednostka pancerna musiała mieć w swym składzie zarówno wozy uzbrojone w broń przeciwpancerną, jak i działa średniego kalibru. Początkowo rozwijano dwa różne rozwiązania tego problemu. Niemcy stworzyli dwa typy czołgów, wyspecjalizowanych w zwalczaniu określonych celów.
Pięknie!
Pierwszy, przeznaczony do walki z wozami bojowymi przeciwnika, uzbrojony był w działko przeciwpancerne o dużej prędkości wylotowej pocisku, stosunkowo długiej lufie i niewielkim kalibrze.
Dawaj, Szojgu. Ach, obok.
Większość wersji czołgu Panzer III miała uzbrojenie zoptymalizowane pod kątem walki z czołgami przeciwnika.
No musisz strzelać teraz. Kurwa, no.
Cięższe wozy typu Panzer IV, a nawet niektóre warianty Panzer III były czołgami wsparcia.
Twardy jak skała jestem, Marcin, powiedz, nie?
Ich uzbrojenie stanowiły krótkolufowe działa kalibru 75 mm, strzelające pociskami burzącymi.
Kurde, no chłopie, wyceluj porządnie, w niego zaszczel!
Francuzi, Amerykanie i Rosjanie. Francuski Char B i amerykańskie wozy General Lee i General Grant. Te czołgi miały działko przeciwpancerne w wieży i armatę polową w kadłubie. Koncepcja czołgu uzbrojonego w dwa typy dział okazała się ślepym zaułkiem ewolucji. Pomysł ten został bezlitośnie zweryfikowany na polu walki. Wozy tej kategorii były trudne w obsłudze, musiały mieć stosunkowo wysoką sylwetkę, a przez to stawały się łatwym celem. Dowódca tej maszyny siedzi na wysokości prawie 5 metrów. Czołgom typu Lee i Grant niełatwo było znaleźć ukrycie za przeszkodami terenowymi.
Widzę. Powoli pojazd wojskowy.
To jest chyba czołg Grant, ale jestem pewien.
Jeśli porównać masywną sylwetkę Granta z niską taktyczna, trudniejszym do trafienia, a na dodatek pociski ześlizgują się po pochylonej płycie pancerza czołowego.
Koniec bitwy, majster, słyszysz?
W późniejszej fazie wojny obie strony budowały czołgi przystosowane zarówno w które przebiły jego pancerz.
Koniec bitwy.
Czołgi typu Panzer I z powodu słabej osłony pancernej poniosły już ciężkie straty podczas inwazji na Polskę. A jednak w ataku na Francję wzięło udział jeszcze około 520 wozów tego typu.
Gotowy jestem, kurde, no.
Po prostu nie było ich czym zastąpić.
Powiem tak, jestem panie gotowy na mielenie frajerów.
43 tysiące mieszkańców miasta Pripyat na Ukrainie cieszy się pięknym, wiosennym dniem.
Najlepszych czołgów na świecie.
Dniem, który im na zawsze zapadnie w pamięć.
Dniem jebania.
Jednocześnie
Nie mów tak!
niespełna 6 metrów. To solidne opancerzenie wozu stanowiło około 60% czołgu Wehrmachtu. Panzer III był aż do końca wojny i okazał się maszyną bardzo podatną na modyfikację.
O 3 kilometry za miastem wznosi się elektrownia atomowa imienia Włodzimierza Ilicza Lenina. Codziennie do pracy śpieszy tu kilka tysięcy mieszkańców. Tej nocy 176 pracowników bloku czwartego dostało polecenie przeprowadzenia próby z układem samouzupełniania paliwa w reaktorze.
Dopóki sądzili, słaby
Może to dać oszczędności energii.
wyciągali
O 1:23 w nocy wyłączono system zabezpieczeń i rozpoczął się eksperyment.
są najlepsze na świecie.
W rdzeniu reaktora dochodzi do serii wybuchów.
Nie występowały one zbyt szybko.
Miasto nadal śpi spokojnie, ale w elektrowni zaczyna drżeć podłoga.
W 1900
1200-tonowa pokrywa reaktora nagle wylatuje w powietrze.
Przeważającymi siłami aliantów potrzebne było moralne.
Niezwykle silny gejzer radioaktywnej pary wyrzuca cząsteczki uranu i grafitu na odległość setek metrów od elektrowni.
6 maszyn
Z otwartego krateru strzela w niebo wysoki na 1000 metrów słup ognia, niosący radioaktywne atomy w stadium fuzji.
Багрово-голубое, красное.
Wszystko się mieniło kolorami bardzo wyrazistymi.
Specjaliści starannie zaprojektowana sylwetka białej prędkości lądowania rychło zyskały złowieszczą sławę.
Pomarańczowym, czerwonym, błękitnym, jak krwawa tęcza. To było piękne.
Pojawienie się tych wozów na
Właśnie wydarzył się najpoważniejszy wypadek w historii energetyki atomowej.
Oddziaływanie Panzer VI było bardzo silne.
Ночь. Раннее утро. Była jeszcze noc, czy raczej wcześnie nad ranem.
Czołgów ewoluowała wśród pogłoski o pojawieniu się
Dostałem telefon około 5 rano. Powiedziano mi, że w elektrowni atomowej w Czarnobylu doszło do jakiejś awarii.
Dobra, gramy! Na generale czy nie?
Idę tu gówno ci widać w tej walce.
Do Tunezji wysłano bardzo niewiele czołgów typu Tiger.
Trafienie!
Wydaje się, że ich wpływ na morale przeciwnika znaczył więcej niż realna wartość bojowa.
Kurde, gdzie on uciekł ten czołg?
To, że czołgi te były nieliczne, nie było pociechą dla alianckich pancerniaków, którzy mieli pecha spotkać je na polu walki. Tygrysy uzbrojone były w działa o większym zasięgu i pociski o lepszej przebijalności. Miały też grubszy pancerz.
O nie! Co to było?
Kurwa mać. Artyleria.
Załogi alianckich czołgów
Znaczy...
pociski przeciwnika. Ze względu na oddziaływanie moralne jeden lub dwa tygrysy znaczyły tyle, co kompania pancerna sprzymierzonych.
Spróbuj pysznej, orzeźwiającej nowości Lipton Ice Tea Zero. Zero cukru, 100% smaku.
Po operacji Torch, czyli po lądowaniu aliantów w Afryce Północnej, niemieckie dowództwo wysłało posiłki dla wojsk walczących w Tunezji.
Widzę wrogi pojazd.
Już wcześniej Hitler obiecał Rommelowi, że wzmocni jego siły czołgami typu Tiger, kiedy tylko będą gotowe do akcji. Nie wspomniał jednak, jak liczne będą te posiłki. Do Tunezji trafiły więc dwie kompanie 501 Batalionu Czołgów Ciężkich, liczące po 18 wozów, i jedna kompania 504 Batalionu z 8 tygrysami. Później sformowano z nich jeden batalion. Te doskonałe czołgi były tak nieliczne, że niemieccy dowódcy podkradali je sobie nawzajem. Feldmarszałek Erwin Rommel przed dotarciem na Tebessę poprosił generała von Arnima, dowodzącego 5. Armią Pancerną, o podesłanie mu 19 tygrysów. Von Arnim odmówił, twierdząc, że tego typu są w naprawie.
Szybko, no przyszczel mu!
Później Rommel przekonał się, że nie było to prawdą.
Ja tam strzelam na oślep właściwie. Ach! No nie, tu się celujesz, kurde, no.
21 kwietnia 1943 roku oddziałom brytyjskiego 48. Pułku Czołgów udało się zdobyć Tygrysa w bitwie pod Medes el Bab.
Nie, no. Gdzie ty jesteś, dziadu?
Tiger, wspierany przez czołgi Panzer III i
Jest!
Poniach na cały celownik.
Panzer IV, zdążył już zniszczyć czołowe wozy z grupy atakujących go Churchilli, kiedy wreszcie pocisk z 57 mm działka brytyjskiego czołgu trafił go w osłonę pancerną armaty.
Na sam ostatni hit.
Crusadera masz tam, ej.
Pocisk utkwił u nasady wieży blokującej ogień.
I pyk! Dostał strzał prosto w gąsienicę.
Kolejne trafienie zraniło dowódcę Tygrysa. Niemiecka załoga opuściła czołg. Brytyjczycy zdobyli nieznacznie uszkodzoną maszynę.
Generale, zaraz się smażę.
Tutaj to ci nie zaszkodzi.
Co jest?
To ci nie zaszkodzi, mówię. Crusadera tam sprzątnij.
Nie mogę, bo się mu tam... Regeneruje teraz ten czołg.
Tygrys został przewieziony na Wyspy Brytyjskie. Dzięki tej zdobyczy alianci poznali sekrety niemieckiej techniki pancernej.
Pierdalaj.
No wypierdol od niego!
Kadłub Tygrysa numer 131 z 504 Batalionu Czołgów Ciężkich znajduje się dziś w Muzeum Wojsk Pancernych w Covington.
Kurde, skąd tu mnie strzelają gnoje?
Cromwell tam wali. Kurde, wyjebany.
W porównaniu z Panzer VI Tiger, te niewielkie czołgi, które 2 lata wcześniej rozpoczynały wojnę na pustyni, wyglądają niemal śmiesznie.
Jedzie tu jedziemy.
Co?
Jedzie jakiś czołg do nas. Ciężki jest.
Północnoafrykańskie pustynie stanowiły idealne pole walki dla czołgów, a jednak nie jeden raz prawie pewne zwycięstwo wymykało się z rąk dowódcom jednostek pancernych. Włosi, Brytyjczycy, Niemcy i w końcu Amerykanie poznali tam smak sukcesu, ale i gorycz klęski. Jako pierwsi rozczarowania w pustynnej wojnie doświadczyli Włosi.
Praca jaka? Zespoło? Kurde, no minimalnie, no.
Zarówno jakość ich sprzętu pancernego, jak i taktyka jego użycia nie smakowały brytyjskiej. Włosi zostali pokonani przez 8. Armię. Ich lekkie czołgi nie miały większej wartości bojowej. Brytyjskie czołgi typu Matilda były wolniejsze od włoskich wozów, ale znacznie skuteczniejsze w walce.
Matilda, czołg.
Matilda to typowy czołg wsparcia piechoty osiągający w terenie prędkość zaledwie 15 km na godzinę.
Kurde i dupa, i bitwa przegrana, majster.
Jej zaletą był solidny pancerz czołowy o
Wraszkę tylko.
Co mówisz?
grubości dochodzącej do 80 mm.
Wraszkę tylko.
Matilda była tak ciężka, że do jej napędu trzeba było użyć dwóch sprzężonych silników dieslowskich Leylanda.
Niestety, zginął generał.
Wóz uzbrojony był w 40 mm działko. W tym czasie była to najskuteczniejsza brytyjska broń przeciwpancerna.
Dawaj, jedziesz teraz, bitwa kolejna. Bo to jest gra o polskich czołgach.
Dzięki niezwykłej odporności na ostrzał Matilda zyskała miano królowej pola walki.
A pamiętaj, polskie czołgi się, panie, nigdy nie poddają.
Jej charakterystyczne kraciaste kształty pojawiały się na wielu pustynnych polach bitew.
Nigdy.
Pierwsi przybyli do pożaru strażacy nie mają nawet właściwych kombinezonów ochronnych.
Pierdalaj samobójstwem!
Wylewają na ten dziwny ogień hektolitrę wody, ale nic nie jest w stanie go ugasić.
Jebanie go ugasi.
Wszystkich przeszywa śmiertelna dawka promieniowania.
W bitwie o piechotę główną siłę ofensywną jednostek pancernych stanowiły czołgi typu Crusader.
Dwóch umrze jeszcze tej nocy. 28 dalszych w ciągu następnych kilku miesięcy.
To na nich spoczywał ciężar walki z wozami
Kurde mać
To pierwsze
bojowymi.
no!
ofiary Czarnobyla.
Nikt nie był przygotowany na taki kryzys.
No spierdalaj
Bitwy
Przez
ty.
stacjonowały w Szkocji już od 1815 roku.
7 następnych miesięcy pół miliona ludzi będzie toczyć walkę wręcz z
Dlatego dobrze znali
O jebanie.
niewidzialnym wrogiem.
Dzięki lepszemu wyszkoleniu, ofensywie wykorzystaniu zaskoczenia odnosiły sukcesy w starciach powietrznych.
Bezwzględną walkę, o której mało się mówiło i która pochłonęła tysiące nieznanych, dziś już niemal zapomnianych bohaterów. Ale to dzięki nim udało się uniknąć najgorszego. Drugiej eksplozji, dziesięciokrotnie silniejszej niż w Hiroshimie.
Bitwy o Czarnobyl, nie?
Końca
Eksplozji, która wyludniłaby pół Europy.
Kurde mać, no jebanie.
wsparcia
Przez 20 lat najpierw Związek Radziecki, a potem Rosja, ale też i Zachód trzymali to w tajemnicy. Wielu z tych zdjęć nigdy wcześniej nie pokazywano publicznie. Robili je dziennikarze, którzy sami zostali napromieniowani, niektórzy potem zmarli.
swoimi umiejętnościach taktycznych
Te obrazy opowiadają historię toczonych bez rozgłosu zmagań, których ofiary umierają do dziś, 20 lat po katastrofie.
odwróciło Cel kampanii był agresywny.
Oto prawdziwa historia bitwy o Czarnobyl.
Wykorzystać Afryce Północnej. Jednostki pancerne obu stron, wspierane artylerią, toczyły teraz wojnę, która stopniowo nabierała cech walki na wyniszczenie. Obie strony dążyły do tego, aby wyeliminować nieprzyjacielskie czołgi, a następnie opanować teren, uniemożliwiając przeciwnikowi ewakuację i naprawę uszkodzonych pojazdów. Należało również atakować linie zaopatrzeniowe i bazy, bez których jednostki zmotoryzowane traciły swą gotowość bojową.
Generale, i co?
Czołgi obu stron odniosły wiele sukcesów. W początkowym okresie walk wozy brytyjskie nie ustępowały niemieckim. Toczyła się rywalizacja pomiędzy pociskiem i pancerzem. Brytyjczycy zdobywali przewagę, ponieważ podstawowym sprzętem niemieckich jednostek pancernych były jeszcze ciągłe czołgi typu Panzer II.
Generał zgłosi do bitwy, powiedziałem ci. Dobrze. Bitwa o co? O Czarnobyl, panie majster, tak?
We wczesnej fazie kampanii amerykańskiej grubość pancerza wozów typu Panzer III wynosiła 30 mm, a w
Jebało.
Co mówisz?
ówczesnej wersji Panzer IV jeszcze mniej, tylko
Jebało.
Nie, nie przeklinaj, Marcin!
20 mm. Brytyjska broń przeciwpancerna przebijała tę osłonę. Dla porównania przedni pancerz Crusaderów miał 40 mm, a Matilda aż 80 mm grubości.
O kurde. Tam pani widzę czołg Sturmgewehr 800.
50 mm działko czołgu Panzer III przebijało boczny pancerz Crusadera, ale Matilda była odporna na ogień niemieckich wozów, nawet na krótkim dystansie około 500 metrów.
Ach, pięknie weszło teraz w niego. Marcinku. Marcinku, ataku. Kurde, tam jest taki blok pancerny, nie mogę go przestrzelić.
Kurwa mać.
Co?
Jego zabiłem, on mnie też zabił.
Niemieckie czołgi tworzyły w ataku szyk klina, tzw.
To co?
Panzerkeil, i ściśle współdziałały z innymi rodzajami broni. Artyleria zmiękczała obronę, saperzy torowali drogę przez przeszkody, piechota miała za zadanie utrzymać zdobyty teren, czołgowce nurkujące szasy uzupełniały ogień artylerii.
Rommel dowodził często z pierwszej linii. Opanował sztukę koncentracji sił na decydujących kierunkach.
Brawo.
Mówił o tej taktyce Klotzen und nicht kleckern. Wal, nie stukaj. Siły Afrika Korps dysponowały o wiele lepszą artylerią przeciwpancerną niż Brytyjczycy. W roku 1941 37 mm działka zostały zastąpione 50 mm PAK 38. Niemcy używali też do zwalczania czołgów 88 mm dział przeciwlotniczych. Mogły one przebić pancerz Matildy nawet z odległości około 2 km. W obronie 88 miały za zadanie wyeliminować pancerni przeciwnika, zanim Rommel rzucił do walki własne wozy bojowe.
I tu cię mam teraz, na widelcu.
Niekonwencjonalne użycie tej broni pozwoliło zrekompensować liczebną przewagę czołgów brytyjskich.
No masz. Nie.
No kurde. Generale, prawie wyszło, prawie.
We wczesnej fazie wojny na pustyni Brytyjczykom brakowało dział czołgowych, które mogłyby strzelać zarówno pociskami przeciwpancernymi, jak i burzącymi.
Kurde, no. To są właśnie gnoje, ci mówię.
Standardowe uzbrojenie ich czołgów stanowiły działka 40 mm.
Ci czołgiści wredni. To są cholery cholerne.
Nie były one skuteczną bronią w starciu z piechotą i artylerią przeciwpancerną przeciwnika.
Ten jeb bardziej.
Problem ten przewidziano już przed wybuchem wojny. Tymczasowe rozwiązanie polegało na włączeniu w skład kompanii pancernych czołgów wsparcia oznaczonych CS. Były one uzbrojone w krótkolufowe haubice kalibru 76 mm o niedużej prędkości wylotowej. Używano ich do stawiania zasłon dymnych, ale miały też po kilka pocisków odłamkowo burzących. Na pustyni w tej roli walczyły m.in. Crusadery CS. Czołgi królowały na afrykańskich polach bitew. Bez ich wsparcia piechota nie mogła osiągnąć sukcesu. Zwycięstwo stawało się udziałem tej strony, która rzuciła do walki więcej czołgów. Kluczowe znaczenie miało utrzymanie tych wozów w stanie sprawności. Wymagały one systematycznych przeglądów i napraw, zwłaszcza w trudnych pustynnych warunkach. Wiele też zależało od linii zaopatrzeniowych, którymi dowożono paliwo, amunicję i części zamienne. Dlatego obie strony starały się atakować szlaki zaopatrzeniowe przeciwnika na lądzie, na morzu i w powietrzu. Im więcej sprzętu udało się zniszczyć przed dostarczeniem do jednostek, tym mniej spotykano na polu bitwy.
Wczesnym rankiem kolumna radioaktywnego pyłu wznosząca się na kilometr w niebo już zanieczyszcza chmury.
Zastępy Wagnerowców z pola walki. Nie wszystkie wozy wyłączone z walki były kompletnie zniszczone. W większości nadawały się do naprawy albo przynajmniej za zmieniło części zamienne.
Wykorzystywanych do lotnictwa pojazdy pożyczonych na placu boju. Oprócz czołgów były one także Była na Ostrołęce K2 Niemcy utracili 91 czołgów, w tym 64 machiny. Duża część z nich została unieruchomiona przez usterki mechaniczne i mogła być ewakuowana ze względu na brak środków transportu. Niemcy potrafili wykorzystać zdobyczne pojazdy. Sam Rommel jeździł brytyjskim opancerzonym wozem sztabowym noszącym imię Moss. W sierpniu 1942 roku generał Bernard Montgomery objął dowództwo 8. Armii. Miał on nowego sprzętu mógł wykorzystać materiał z Afryki i Afryki. Pod komendą starał się, aby żołnierz widział w na wzgórzach Panamha.
Teraz
Jego osobowość wywierała pozytywny wpływ. W roku 1942 roku bitwa pojawiła się strony sprzymierzonych. Brytanickich sojuszników Londyn, które zalicytowały Grant Armata 40 mm zamontowana była po prawej stronie. Czołg A1 Sherman został po raz pierwszy pod El Alamein 1942.
Dobrze, generale. Jeszcze dwa strzały i po bitwie pod El Alamein.
Pojazd stał się podstawowym sprzętem alianckich jednostek pancernych.
Co mówisz?
Był szczególnie odporny na ostrzał.
Ach!
Jego największą zaletą było to, że nadawał się do masowego W wojnie na wyczerpanie amerykańska przewaga liczebna zatriumfowała nad niemiecką przewagą techniczną.
Misja wykonana, generale. Dzięki mnie, widzisz? Dzięki mnie. Dzięki mnie i dzięki Offenbachowi.
Sherman łatwo zajmował się ogniem, niekoniecznie od pocisku kumulacyjnego.
Masz tak? Offenbach.
Żołnierze nazywali to amerykańskiej marki zapalniczek.
Kaczy, nie? Kaczy, tak tylko powiem ci. Offenbach. Miejsce w drużynie 14. Czyli Marcin nie jest źle u mnie, nie?
No.
No to jedziemy, jeszcze jedną bitwę. Marcinku.